I doczekaliśmy się. Mamy Boże Narodzenie. Moi drodzy, dzisiaj też w Słowie Bożym pokazuje nam Pan Bóg, że przychodzi na świat, przychodzi w cudowny sposób. Ale jak to się dzieje? Moi drodzy, Pan Bóg, kiedy stworzył świat, zaplanował go, stworzył, nadał mu prawa, którymi, którymi prowadzi nas przez życie. I ten świat nieustannie też prawami Bożymi jest prowadzony. I kiedy Jezus Chrystus został wcielony, słowo, które stało się ciałem w momencie zwiastowania przez Maryję Fiat, stało się to w sposób taki niepostrzeżony, delikatny, subtelny. O tym wielkim cudzie wiedziała tylko Maryja i później również święty Józef, jej oblubieniec. I kiedy Jezus w tej nocy przychodzi na świat, rodzi się w Betlejem, również przychodzi w sposób taki mało efektowny, byśmy powiedzieli. Przychodzi na świat w Betlejem w żłóbku. Kiedy Józef z Maryją szukali miejsca, gdzie mogli się schronić na noc, nigdzie nie mogli znaleźć miejsca na schronienie. Zostali odrzuceni z wielu mieszkań i znaleźli schronienie w grocie betlejemskiej. I tam przychodzi na świat w ubóstwie, totalnym ubóstwie Jezus Chrystus, prawdziwy Bóg. I moi drodzy, również aniołowie, o których słyszeliśmy podczas Ewangelii na pasterce, oni słyszą od aniołów, że Bóg przyszedł tej nocy na świat, a znakiem będzie niemowlę złożone w żłobie. Co w tym nadzwyczajnego? Byśmy powiedzieli nic. Jakieś dziecko, które leży w żłobie. Owszem, może to widok niecodzienny, ale też nie jakiś spektakularny, niecudowny, byśmy powiedzieli. A tu się właśnie dokonał cud, wielki cud. Bóg przyszedł na świat, aby dać nam pokój, nas zbawić. I moi drodzy, kiedy my myślimy, kiedy my szukamy cudu w naszym życiu, czasami szukamy jakichś rzeczy spektakularnych, a Pan Bóg przychodzi w cichości, w rzeczach, byśmy powiedzieli, normalnych, ale nadzwyczajnych. I moi drodzy, tej nocy Bóg przyszedł do naszych rodzin, Bóg przyszedł też do naszych świątyń i tam w sposób szczególny kłaniamy Mu się, witamy Go, oglądamy, podziwiamy w żłóbku. Ale również cud dokonuje się jeszcze większy, kiedy widzimy Chrystusa w Eucharystii, kiedy dzisiaj w Boże Narodzenie, czy w drugi dzień świąt, czy każdej innej porze, kiedy przychodzimy do Kościoła na Eucharystię, dzieje się wielki cud, Bóg przychodzi na świat, na ziemię i widzimy Go pod postacią chleba eucharystycznego, Komunii Świętej. I moi drodzy, kiedy przyjmujemy Komunię Świętą, to jest komunia, wspólnota między nami a Panem Bogiem. Bóg daje nam komunię, czyli wspólnotę. I ta wspólnota jest też wielkim cudem.
Dlatego też, kiedy łamiemy się opłatkiem w wieczór wigilijny, to również my tworzymy wspólnotę. Tworzymy wspólnotę, którą łączy nas w jedno wielką radość, pokój, rodzinę, wspólnotę, też i z Bogiem. Dlatego, kiedy szukamy cudu, kiedy pragniemy cudu, umiejmy oczami wiary dostrzec ten cud wielki, który dzieje się na naszych oczach. Bóg przychodzi na świat. Bóg daje nam się w Komunii Świętej, ale również Bóg zamieszkał w naszych rodzinach jako we wspólnocie, komunii osób. Między nami, naszymi dziećmi, mężem, żoną, rodzicami, naszymi bliskimi. Bóg zamieszkał wśród nas. Dostrzeżmy ten wielki cud i tą miłość, pokój, radość, jaki Bóg nam przynosi tej nocy, tego dnia do naszych rodzin. Moi drodzy, cud jest wielki, ale dostrzeżmy go. Zobaczmy, jak wielki Bóg nam cud uczynił, że jest z nami, jest między nami i daje nam nielbrzymią łaskę, światło i pokój. Błogosławionych świąt.
Słychać. Księdza chyba.